Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku, a dzisiaj będziemy wymieniać olej w silniku w Audi A4 B7, więc zapraszam do oglądania. Na początku musimy zagrzać nasze auto. Zobaczcie, u mnie już jest prawie 90 stopni, więc to wystarczy, bo olej po prostu musi być rzadki, musi być ciepły do wymiany. Jeżeli silnik mamy rozgrzany, gasimy samochód. Następnie otwieramy maskę samochodu. Podnosimy maskę do góry i musimy ściągnąć teraz osłonę silnika. Tutaj mamy wlew oleju, a tutaj znajduje się filtr oleju. Potrzebujemy dwa klucze. Jeden, żeby odkręcić filtr oleju, to jest rozmiar 32, i drugi 19, żeby odkręcić korek spustowy w misce olejowej. No i oczywiście potrzebujemy olej i filtr oleju. No to zaczynamy. W pierwszej kolejności musimy odkręcić sobie filtr oleju. Tutaj jest. Zakładamy klucz i kręcimy w lewo oczywiście. U mnie jakoś to idzie w miarę. Dobra, jakoś to poszło. No i kręcimy. Ściągamy pokrywę. No i wyciągamy filtr oleju. I dajemy go do tej miski. Możemy zobaczyć, czy nie ma opiłków, czy silnik jest zdrowy, czy nic się tam nie zaciera. Tutaj jak widać nic się nie świeci, czyli wszystko jest dobrze. Następnie musimy sobie postawić miskę. Klucz 19. Tutaj jest korek spustowy. No i odkręcamy.
Jeszcze nie chcę pójść. Dobra, jeszcze troszkę pokręcić, może teraz. Stawiamy miskę i spuszczamy olej. O, troszkę się wylało, ale trudno. Przechodzimy do zmiany filtra oleju. Zobaczcie, tutaj na samym dole jest taka uszczelka gumowa. I właśnie w komplecie z filtrem dostajemy tą uszczelkę i musimy ją po prostu wymienić. Uszczelka wymieniona, więc zakładamy nowy filtr. O, i trzyma się. No i zakładamy nowy filtr. Cyk. I teraz zakręcamy rączką sobie na razie. Następnie zakładamy klucz 32 i dokręcamy tak z wyczuciem. Nie możemy tego za bardzo dokręcić, bo jak to się później zassie, to strasznie ciężko jest odkręcić. Tak, po prostu z wyczuciem. Jak już czujemy, że nie chce iść, to po prostu robimy jeszcze troszeczkę i tyle. Olej już praktycznie nie kapie, więc zakręcamy z powrotem tą śrubę. Tutaj też musimy dociskać z wyczuciem, bo miskę mamy aluminiową i żeby nie zjechać gwintu po prostu. Jak już czujemy, że nie chce iść, to troszeczkę i tyle. Odkręcamy wlew oleju. No i wlewamy nasz nowy olej. Tutaj akurat wchodzi 4,6 litra, więc praktycznie cała bańka.
No i powolutku lejemy. Wlewamy około 4,5 litra. Zakręcamy i następnie odpalamy samochód. Odpalamy samochód na kilka sekund. No i gasimy. Bierzemy sobie czystą szmatkę. Wyciągamy bagnet. Przecieramy. Wkładamy. Dociskamy. Wyciągamy jeszcze raz i sprawdzamy stan oleju. Tutaj jest akurat dobrze, więc nie musimy nic dolewać. Jeżeli stan oleju jest poprawny, to odpalamy jeszcze raz silnik. No i teraz sprawdzamy, czy nie ma nigdzie wycieku. Tutaj jak widać jest sucho, teraz pójdziemy na dół. Jak widać tutaj też jest sucho, więc jest dobrze. Na koniec zakładamy pokrywę silnika. No i wymiana zakończona. No i na dzisiaj to by było wszystko. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.